Cześć, witam Was z tej strony Włóczykij Poszukiwacz. Chciałem Wam przede wszystkim podziękować za to, że ze mną jesteście na moim kanale, że lajkujecie, że komentujecie, że wchodzicie od razu na moje filmiki, jak się pojawią. Bardzo to jest dla mnie miłe. Zbliża mi się 1000 subskrypcji, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję, że mnie subskrybujecie. Kanał się rozwija. Będę już dzięki tym 1000 subskrypcjom mógł robić niedługo live na YouTubie i je zapisywać jako filmy. A dzisiaj przygotowałem dla Was mały konkursik. Są trzy nagrody do wygrania. Trzy takie same. Mamy nowe rękawiczki gumowe, antypoślizgowe. Mamy z Dębowej Pasieki miód z maliną. Taki słoiczek, przepyszne są te miody, sami zobaczycie. Oraz mamy torbę na magnes neodymowy albo na przykład na jakieś tam znaleziska. Nagrodę mamy pierwszą, drugą taką samą i trzecią taką samą. Tutaj moje okolice, gdzie mieszkam. Jest bardzo fajnie. Słuchajcie, no trzeba przede wszystkim, żeby wziąć udział w konkursie, trzeba zasubskrybować mój kanał, dać łapkę w górę pod moim filmem oraz napisać jakiś komentarz. Na koniec zrobię losowanie, wybiorę przy Was na filmiku trzy osoby, które wygrają te nagrody. Dzięki, serdecznie Was pozdrawiam. Aha, konkurs będzie trwał tydzień, więc do przyszłego poniedziałku, dzisiaj będzie filmik w poniedziałek, więc do przyszłego poniedziałku można wziąć udział. Potem losowanko, wrzucam filmik od razu z losowania i każdy się przekona, kto wygrał. Dzięki wielkie, trzymajcie się, piona. Siema, witam Was, tu Włóczykij Poszukiwacz. Jak mówiłem na ostatnim filmie z łowienia magnesem, wybrałem się nad morze z dziewczyną, na 2 tygodnie jesteśmy i przyjechaliśmy sobie do Zachodniopomorskiego, do miejscowości Dziwnówek. Jesteśmy tutaj sobie w okolicy, ładne lasy. W tych lasach, tak jak mówiłem, były potężne walki podczas drugiej wojny światowej, aż tam od końca, we wszystkich miejscowościach prawie. Ja będę starał się nagrywać i będę nagrywał, będą filmy z poniemieckiego śmietnika, gdzie ruskie z wszystkich tych miejscowości dotkniętych wojną, zniszczonych przez front, wywozili Rosjanie na śmietnik rzeczy poniemieckie. Znajduje się tam butelki, ale również i na pewno interesujące rzeczy z metali kolorowych, typu odznaczenia, klamry oraz wszelakiego rodzaju rzeczy wywiezione przez Rosjan z tych domów, jak Niemcy opuścili te tereny.
Słuchajcie, dobra, ja śmigam do lasu i spotykamy się już na miejscu i zobaczymy, co nam tam wyjdzie. A jutro już będzie pierwszy film schodzenia po plaży i zobaczymy, ile tam pieniędzy nam wyskoczy. Piona do pierwszego dołka, cześć! Jesteśmy już na miejscu, tutaj w lesie, na tym śmietniku. No i patrzcie, tutaj są takie butelki właśnie, które sobie przed chwilą odłożyłem, które były na wierzchu. Wszędzie jest pełno potłuczonej ceramiki, jakichś cegieł. O, widać, że były ładne butelki po piwach na przykład, z napisami. No i wszędzie tu jest takie gruzowisko. Miejsce wygląda tak. Tu mi zrobili wycinkę, więc fajnie się będzie chodziło. No i to śmietnisko jest aż tam. Tutaj się ciągnie. Tutaj wszędzie są te potłuczone rzeczy. Mam ze sobą Deusa oczywiście z cewką 11, ale mam też ceweczkę, małą snajperkę HF-a. No i jak znajdę coś więcej, skupisko jakichś śmieci w jednym miejscu, to wezmę nożu łopatkę od Sebastiana Blica i poszukam na małej cewce. Tak jak widzicie, wszędzie tu są jakieś śmieci. Jakieś żarówki stare. Tutaj potłuczona porcelana po niemiecka. No, tutaj jakiś dzbanuszek leży. Więc będziemy dzisiaj tutaj szperać sobie. Piona i do pierwszych sygnałów. Pierwszy sygnałek, taka aluminiowa tubka. No na pewno jest tu dużo śmieci, jak to jest śmietnisko, ale miejmy nadzieję, że coś fajnego też wyjdzie. A wiem, że wychodzą tu fajne rzeczy. Miedziana część od żarówki. Taki oto szmelc. No i wchodzę w to pobojowisko tutaj. Sygnałów od groma na żelazo, żelazo na razie nie kopię, tylko kolory. Słuchajcie, to może po prostu na końcu pokażę śmieci, a fajniejsze rzeczy sfilmuję, żebyście mogli zobaczyć. Nie będę każdego sygnału nagrywał. Jakaś konserwa była, też pewnie po niemiecka, aluminiowa, w dosyć ładnym stanie. No ale śmieci, a śmieci tutaj. Tu jeszcze wyszła mi druga obudowa do żarówki, też z koloru, miedziana. No i idziemy dalej, ja dopiero zacząłem i prawie nic nie przeszedłem. Teraz jakaś cynkowa mydelniczka. Dosyć ciekawa, nie jest zła. Na pewno jest stara, więc dużo rąk myła niemieckich. No a taka ciekawostka. Tutaj jakieś takie metalowe rzeczy, jakby z żabkami, nie wiem, czy jakiś karnisz był. Wykonany z miedzi to jest.
Tutaj pokazała nam się buteleczka jakaś z napisem po niemiecku, chyba będzie cała. Na tu by wychodziły kawałki porcelany niemieckiej. No i może będzie więcej butelek. Bardzo się cieszę, bo butelki są przedwojenne, więc fajnie. Buteleczka już na wierzchu. Pisze Birken Wasser, Dralle. Ale fajna, bo jest z koreczkiem, kompletna. No i jest fajna butelka stara, więc zabieramy. Patrzę tu jeszcze, rozkopię to, bo tu widać, że jest dużo tej porcelany, więc może jeszcze niżej będą jakieś kawałki fajnych butelek. Tutaj taka ciekawostka, nie wiem, może jest to jakiś medal, bo tu tak jakby zapięcie z tyłu miało. No zobaczymy w domu, po oczyszczeniu, może się jakoś da uratować to. Tutaj taka buteleczka teraz ładna, mała, na perfumy. Chypre, Dralle, pisze jeszcze karteczka się zachowała, z koreczkiem, kompletna, bardzo fajna. Wyszła nam jeszcze taka buteleczka tutaj medyczna, też z korkiem. Super. No i grzebie w tej dziurze. Więc powinno być więcej butelek, a może coś ciekawego też. Wyszło mi teraz 50 feningów niemieckich, aluminiowe. Taka buteleczka ładna, niebieska, jak się umyje, będzie super. Z takim dzióbkiem tutaj, cała jest. Tu chyba końcówka od fajki. No i tu jakieś złomy. No i oczywiście tam garnek cały wyszedł. No i wszelakiego rodzaju złomostwo z tej dziury. Będę tu kopał dalej, idę na chwilę tam dalej, a zaraz tu wrócę. Wyszła nam teraz łuseczka od Mausera, plus tam inne śmieci, których nie pokazywałem, które pokażę na podsumowaniu. Słuchajcie, to tak, małe podsumowanko, mamy tyle butelek. Tutaj wpadły nam fajne butelki z napisem Berlin. Tu jeszcze mają jakąś etykietę. Jest mniejsza i dwie większe. Tutaj nam wpadł taki ciekawy kapselek niemiecki. To, co wcześniej Wam pokazywałem, co myślałem, że jest odznaczeniem, jest odznaczeniem, bo widzimy swastykę. Czyli jest to majówka najprawdopodobniej. No i tu takie butelki inne, dosyć ciekawe. Te mniejsze. Tu są te, które wcześniej znalazłem. Je też wezmę ze sobą. Niektóre są bardzo ładne, ciekawe, widać, że stare. No i tu to żelastwo dzisiaj jest trochę koloru, aluminium. Dużo oczywiście żelaza, miedzi, piona. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj nagram, czy nie, bo muszę spędzić czas oczywiście ze swoją drugą połówką. Więc nie wiem, czy się zobaczymy, coś tam znalazłem, jestem zadowolony, ale będę tu codziennie przychodził. Strzała, hej!